Od wielu lat przyznajemy nagrody w dziedzinie kultury, muzealnictwa, sztuki. Przyznajemy wiele nagród dla sportowców, działaczy, trenerów. Dzisiaj ogłaszamy nabór na Opolskie Lwy Turystyki. Środowisko turystyki od paru lat domaga się takiego wyróżnienia i my na to oddolne wołanie w Międzynarodowy Dzień Turystyki odpowiadamy. Mamy w tym roku dwudziestolecie O R O T u, dwudziestopięciolecie Obrony Województwa, więc chyba najwyższy czas, abyśmy troszeczkę nadrobili zaległości. Chcemy tą nagrodę przyznać w trzech kategoriach. Z jednej strony dla osób fizycznych, nagrodę dla społeczników, którzy z pasją, entuzjazmem zajmują się tą turystyką. Drugą kategorią będzie kategoria dla samorządowców, a trzecia w kategorii przedsiębiorczość dla przedsiębiorców, którzy w branży turystycznej, agroturystycznej funkcjonują i promują walory województwa opolskiego. Nagroda będzie finansowa. Planujemy przeznaczyć pięć tysięcy złotych dla każdego wyróżnionego, plus oczywiście statuetka lwa, opolskiego lwa turystyki. Co najważniejsze, nabór do końca października. Zależy nam bardzo na promocji tej nagrody, bo ruszamy z tą nagrodą. Jest to nowa, nowa nagroda w palecie nagród samorządu województwa, więc, a myślę, że pasjonatów i ludzi zajmujących się turystyką w tych wszystkich trzech obszarach mamy dość sporo.